Hej, siemaneczko, witam was w dzisiejszym odcinku z gry Farming Simulator 19 na moim kanale. Na początku przypominam, że jeżeli seria ze swojskich pól wam się podoba, zostawcie łapeczkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Ostatnio kupiłem łąkę, słuchajcie, łąka już jest gotowa do pokoszenia, czyli tą trawę możemy sobie przerobić na przykład na siano albo też na kiszonkę, jak kto woli i co kto potrzebuje oczywiście. Na ModHubie znalazłem bardzo fajną modyfikację, będzie to kosiarka samojezdna, ale to jeszcze wiecie, na spokojnie zaraz wam wszystko wyjaśnię. Do tej kosiarki mamy też trzy headery, czyli taki header, dzięki któremu możemy kosić, taki header, dzięki któremu możemy przetrząsać i header, dzięki któremu możemy zgrabić sobie później ten pokos na przykład. Także przechodzimy do sklepu kosiarki i mamy kosiarkę Fortschritt E303. Tutaj mam do wyboru tylko z konfiguracji kolory i tyle. Jak widzicie, no tutaj sobie to zrobię chyba ten kolor. Obręcze niech zostaną białe. Może zrobimy coś takiego, taki inny, lekki. Nie, białe chyba lepiej będzie. Dobra. Kosiarki kupował nie będę, bo nie mam tyle pieniędzy nawet. Więc kosiarkę na dzisiejszy odcinek sobie po prostu wypożyczę. Zobaczymy, co tam będzie dalej. Myślę, że po prostu za każdym razem nie będę jej wypożyczał. Wzrost mam ustawiony na szybki, więc być może jeszcze jutro uda się pokosić, czyli na następny dzień w grze łąkę i wtedy też tam będę miał chyba już tą pszenicę dojrzałą, czyli może być całkiem spoko. Teraz w zakładce kosiarki mamy header do tej kosiarki. E025 się nazywa ten header. Możemy sobie tutaj też tylko kolory zmodyfikować. Header jest połączony z wózkiem, więc bardzo fajna opcja. Wypożycz. Dziękujemy. Jak to się prezentuje? No header jest bardzo podobny do takiego headeru od zboża tak naprawdę. Nawet później sobie zobaczycie, jak to będzie wyglądało podczas zbiorów. Ja już sobie chwileczkę tam przetestowałem oczywiście przed odcinkiem, jak to wygląda, bo jakbym mógł nie sprawdzić czegoś, co będę używał na odcinku, tak? Czasami tak się zdarza, ale to tam raczej dlatego, że po prostu sam chcę wam pokazać, jak to wygląda na żywo, że nie zawsze jak pobieracie jakąś modyfikację, ona jest taka fajna, przejrzysta, czasami warto sobie właśnie popatrzeć, a często też jest tak, że później piszecie mi w komentarzach jakieś podpowiedzi co do niektórych modyfikacji, no bo wiadomo, nikt nie jest wszechwiedzący. O, moje C360 przesunięte przez header, nieładnie. Lecimy na łąkę, na szczęście od sklepu łąkę mam dosyć niedaleko. Fajne jest to tak, lusterka działają, chociaż tak średnio bym powiedział, że działają. Zmiany, jakie zaszły na swojskich polach, słuchajcie, to mamy dodany pociąg. Tak jak na początku mówiłem, że tory gdzieś tam były, ale nie były one używane w ogóle. Więc teraz zobaczcie, mamy tutaj taką rundkę zrobioną torami kolejowymi. Mamy tutaj już pociąg. Sprzedawać różne rzeczy możemy na skup Agroplon.
W biogazowni nie możemy tutaj nic dowozić. Tutaj u silos magazynowy możemy. U Grosickiego też nie możemy, czyli tak naprawdę głównie chodzi chyba tutaj o ten silos magazynowy. W tartaku jeszcze możemy, o tartak, no i skup agro plon, czyli kilka miejsc takich, gdzie moglibyśmy wykorzystać nasz pociąg, który oczywiście jest do nas przypisany, możemy z niego korzystać w pełni bez żadnych ograniczeń. No to chyba było tyle z nowości, bo nic innego tam nie wypatrzyłem takiego dosyć istotnego z nowości na mapie. No a wcześniej, tak jak wspominałem, że nie było tego pociągu, nawet te tory widać, że są inne, inaczej położone. Trochę tak, znaczy krzywo w sensie, że widać, że grunt pod tymi torami nie jest taki prosty. Ciekawe, jak będziemy jechali pociągiem. Może się jeszcze kawałek przejdziemy pociągiem po tych torach. Zobaczymy, jak to się będzie prezentowało, czy gdzieś tam będzie bujać i tak dalej. Header podpinamy, wciskamy X, żeby się złożył, rozłożył. To nam ułatwia całe zadanie. Chyba zacznę od tamtej strony kosić. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Od tej strony sobie pokosimy. Tam jeszcze są usuwane chwasty. Ciąg dalszy oczywiście z usuwania chwastów. Taka kosiareczka, wiecie co, jest jeden mały problem. Bo nie mogłem znaleźć tej kosiarki na ModHubie przez klienta gry. Mogłem ją tylko znaleźć przez stronę internetową. Także jakbyście mieli jakieś problemy, to oczywiście wbijcie na stronę internetową i ze strony internetowej pobierzcie, bo z poziomu gry niestety nie mogłem znaleźć tej kosiarki. Nie wiem czemu. Czy to jakiś błąd jest, czy coś w tym stylu. No ale w każdym bądź razie polecam, jeżeli też nie będziecie mogli znaleźć, to wejdźcie sobie na oficjalną stronę ModHuba i tam ta kosiareczka właśnie też jest. Taka informacja. Bo podejrzewam, że niektórzy z was może będą chcieli sobie pobrać taką kosiarkę. Jedyny minus jest tego wszystkiego taki, że w momencie, gdy sobie weźmiemy te headery do przetrząsania, do zgrabiania i tak dalej, no to na przykład nie mogę sobie teraz puścić pracownika na follow me za mną, jak będę chciał zgrabić, czy też przetrząsać, tak? No plus jest też tego wszystkiego taki, że akurat w 19 możemy na łące zatrudnić pracowników. Chyba w 17 jeszcze to, wiem, że w 17 albo w 15 było tak, że nie mogliśmy. Także wiecie, miejcie to gdzieś tam na uwadze. O, tu już nie masz dostępu do terenu. Jedna rundka standardowo dookoła, ogarnę sobie. Header jest całkiem spoko. Dobra, lecimy sobie dalej. Mała przerwa, bo pralka zaczęła mi wariować i musiałem zamknąć drzwi niestety. Nie spodziewałem się, że tak szybko się wypierze.
Tutaj skupu Grosickiego mamy. No i tak jak mówiłem, no trochę opuściłem tak nawet galancie. Tak jak mówiłem, minusem tylko to jest, że po prostu jak mamy trzy osobne podzespoły, czyli zgrabiarkę, kosiarkę i przetrząsacz, no to możemy sobie to troszeczkę inny sposób wykorzystywać. Jedno za drugim możemy puszczać, ale tutaj też jest dosyć wygodna maszyna. Zobaczcie, że nie potrzebujemy ciągnika, więc jedna maszyna, jeżeli nastawilibyśmy się tak głównie na jakieś tam, nie wiem, kiszonkę z trawy na przykład, czy też zrobili, nie wiem, ogromne pastwiska owiec i tylko trawa, trawa i ogień. Więc taki wełniany biznes typowo, to jest akurat też dobre rozwiązanie, no bo możemy sobie pokosić, mamy kosiarkę samojezdną, nie potrzebujemy ciągnika, tak? Też spoko opcja. Ja oczywiście tutaj sobie pokoszę tą łąkę, dokończę kosić za chwileczkę. No a później będziemy się widzieli przy wykorzystaniu headerów dodatkowych, bo tak jak wspominałem, trzy headery tutaj ta kosiarka posiada, każdy header ma inną funkcję, czyli tym sobie tutaj kosimy i znajdziemy go w zakładce z kosiarkami. Oczywiście ten header. Następny służy do przetrząsania, czyli znajdujemy go też w zakładce z przetrząsaczami, no i do zgrabiania, czyli w zakładce ze zgrabiarkami, tak? Tak to mniej więcej właśnie wygląda. O dziwo, header, który służy do przetrząsania, można by było, sądzę, dla osób, które stworzyły modyfikację, mogłyby zrobić ten header uniwersalny, zgrabiarkę i przetrząsacz, ponieważ te headery nie różnią się jakoś bardzo od siebie. Ja to wam później pokażę, jak to wygląda. Jest niewielka różnica właśnie w ich konstrukcji, więc podejrzewam, że jeżeli pierwotnie tak faktycznie coś takiego istnieje, no to jest to zrobione na zasadzie uniwersalnego headeru, czyli jeden służy do zgrabiania i do przetrząsania. Bardzo fajna opcja wtedy by była. Dobra, łąka już jest cała pokoszona i tak jak wspominałem, teraz pójdziemy sobie po przetrząsacz. Teraz tak, pokażę wam, czym się różni ten przetrząsacz od zgrabiarki. Różni się tym, że tutaj, w tym miejscu mamy taką jakby rurkę, na której zamocowana blacha i ten przetrząsacz, no zaraz wam w ogóle pokażę, o może tak będzie prościej, pokażę wam zasadę działania tutaj tego przetrząsacza, będzie mi to łatwiej wyjaśnić, czym różni się zgrabiarka. Więc tak to będzie dzisiaj wyglądało, ładnie na odcineczku, pyk. Ładna kosiareczka samojezdna, troszeczkę kosztuje, to trzeba przyznać, bo 100 tysięcy. No za 100 tysięcy pewnie moglibyśmy kupić jakiś mały ciągnik i kosiarkę, nie? Spójrzmy, no a ciągnik wiadomo, ciągnik lepsza rzecz, bo no pewnie no.
Także tutaj, o, jeszcze jakieś tutaj ciągniki mam. Z jakiejś paczuszki. What the fuck? One są takie trochę słabe te modele. Bo ja pługi z tego mam. To jest jakiś podwójny? Co to jest? Ferguson Traktor. 47 kunia. Dobra. Darujmy sobie to, bo aż się boję. No tak jak mówię, za 100 tysięcy jakąś tam kosiarkę i ciągnik na pewno byśmy mogli sobie kupić taką normalną. No i tutaj mam jeszcze dwa headery po 15 i ten header do koszenia tam już nie pamiętam, ile on kosztuje. O, i widzicie, pociąg sobie akurat jedzie. Czego wcześniej nie mogliśmy spotkać na swojskich polach. Otwierać. Czemu te szlabany się tak długo? A, no bo to Polska jest, dobra. To tak długo schodzi ze szlabanami. Czekajcie, i teraz, żeby to ładnie wszystko wyglądało, to patrzcie. Włączam sobie ten header, opuszczam i zobaczcie, na którą stronę to przetrząsa, nie? Więc musicie o tym pamiętać, że żebyście sobie tego, co wam przetrząsa tą trawę. O, no i tak jak mówiłem, tutaj będzie taka blacha zamontowana i to przetrząśnięte siano będzie od razu przerzucane tak właśnie na taki pokos, nie? To jest tak właśnie o tym, co mówiłem, że twórcy mogli zrobić jeden header na przykład i z trybem przełącz sobie przetrząsanie albo zgrabianie i wtedy ta blacha na przykład mogłaby się tam, nie wiem, z góry rozłożyć czy coś takiego. To by było bardzo fajną opcją, mi się wydaje. Nie pokazałem chyba jeszcze tej kosiarki w środku w sumie, więc no kosiareczka, ona nie jest jakoś tam super nowoczesna, ale tu na górze wyczaiłem, że to jest chyba klimatyzacja, słuchajcie. Klimatyzacja. Co do kosiarek samojezdnych, to akurat Giant Software nas za bardzo nie rozpieszcza, bo jak sobie pójdziemy do sklepu i mamy kosiarki, no to mamy tylko tą kosiarkę dużą kronę, która od kiedyś tam już funkcjonowała. Pamiętam, że chyba w 17 czy tam w 15 takim bardzo fajnym urozmaiceniem w farmingu była taka modyfikacja z taką kosiarką właśnie samojezdną, ale z tyłu mieliśmy, to był taki kosiarka samojezdna z przyczepą od razu, bo z tyłu na pace mieliśmy właśnie jeszcze taką przyczepę, no i ta kosiarka automatycznie zbierała tą trawę, mogliśmy sobie na przykład, nie wiem, do owiec wywozić, czy też na przykład bezpośrednio do silosu. Dymu tutaj jakoś aż tak bardzo nie widać, jak w przypadku niektórych ciągników, chociażby marki Ursus, jak mamy, to akurat ten dym potrafi czasami być taki fajny, czarny ten dymek, jak to w normalnych ciągnikach. O, tam chyba nie mieliśmy już dostępu do tego obszaru, dlatego nie jest przetrząśnięte. Tutaj też będę musiał sobie pyknąć rundkę dookoła, taką honorową tak zwaną, bo no inaczej mi pewnie później pracownik, bo no nie oszukujmy się, że nie będę tego wszystkiego sam tutaj jeździł i przetrząsał. Pracownika gdzieś tutaj za chwilę zatrudnię, jeszcze on sobie tutaj trochę polata. No ale Całkiem fajnie to wygląda, naprawdę spoko kosiareczka. Z modyfikacji, z tego co patrzyłem, to też właśnie nie ma jakoś za dużo takich samojezdnych kosiarek, więc no ta tutaj akurat wyglądała na taką najlepszą. Mamy tą kosiareczkę, która była chyba w 15, z tego co pamiętam, którą mogliśmy kosić pole golfowe. Nie wiem, czy pamiętacie tą misję na koszenie trawy na polu golfowym. To było właśnie takie śmieszne tam, kurczę, taką kosiareczkę dostawaliśmy, albo musieliśmy wypożyczyć, albo dostawaliśmy chyba z misji. Nie pamiętam już tak to dokładnie w 15 wyglądało w sumie, no ale mniej więcej coś takiego tam było. Z drugiej strony teraz tak, jak jadę sobie w tą stronę, to w drugą stronę mógłbym sobie jechać i też już bym miał taki w sumie trochę pokos. Ale nie wiem, jak to będzie wyglądało w przypadku tej prasy, którą mam do słomy, też którą tam wykorzystywaliśmy do prasowania słomy, czy ona będzie w stanie zebrać tak duży pokos. To mnie zastanawia, powiem szczerze. Bo to może być całkiem spory pokos, jakby nie było. Jeżeli ta prasa nie będzie w stanie tego ogarnąć, to trzeba będzie wziąć, po prostu zrobić normalne kostki, takie 4000 litrów. No chociaż nie chciałbym tego robić, bo później będę pewnie wykorzystywał trochę Ursusa C360 do takich prac jak karmienie zwierząt na przykład. O. Dobra, siano, no w sumie siano już przetrząśnięte, trawa przetrząśnięta i mamy już gotowe siano. Jest jeden mały minus, o którym wam za chwilę powiem, jak tylko wrócimy na pole. Zgrabiarka, no i oczywiście ta przystaweczka do zgrabiania. No i tak jak wspominałem, różni się to tym, że tutaj mamy taką blachę i w momencie, gdy chcemy rozłożyć sobie tutaj tą przystawkę do zgrabiania trawy czy też siana, to ta blacha się tak fajnie wysuwa. Zaraz wam to pokażę oczywiście. Z jednej strony odcinek ze swojskich pól, z drugiej strony taka trochę prezentacja modyfikacji na taką fajnie, właśnie fajną kosiarkę samojezdną w lekko takiej starszej wersji, można by tak powiedzieć. Chociaż nie wiem, czy te kosiarki jakoś powszechne na pewno w Polsce nie były, bo w Polsce to tam rotacyjna, o ile nie konna, przerobiona na dyszel do ciągnika i gdzieś tam w tych pierwszych etapach chyba było coś takiego robione z tym takim bagnetem jeszcze, pamiętam. Przynajmniej my tak mieliśmy taką pierwszą kosiarkę, to była kosiarka właśnie przerobiona z tej konnej takiej. Opuszczało się taki właśnie, jak to się nazywało, no teraz nie pamiętam dokładnie, no kosa tam była wkładana, te kosy się ostrzyło, wszystko elegancko, no taki klimacik dosyć mocny. Teraz tak, o co mi chodzi? Chodziło mi o to, że jak zgrabiarka rzuca nam ten pokos na tą stronę, jadąc w drugą stronę nie będzie nam za bardzo chciała zrzucić pokosu stąd w tą stronę, z tego względu, że ona i tak będzie łapała już to przetrząśnięte siano i będzie nam się pracownik na przykład wyłączał. Także musimy takie prace wykonywać samemu raczej, więc ja to musiałem sam ogarnąć. Taka mała przestroga dla was. Także musimy rozłożyć header.
Odpalamy, opuszczamy. No i tak jak mówiłem, ta blacha będzie nam zatrzymywała i robi nam się taki typowy pokos. Chociaż z tego, co jak możecie zauważyć, to tak jak wspominałem, pokos już taki trochę mamy w sumie z tego przetrząsania. To jest też tak fajnie zrobione, że tak naprawdę moglibyśmy sobie darować. Ja chyba będę sobie musiał... Ja no, myślę, że... Kurczę, mam obawy, czy ta prasa ogarnie taki duży pokos. Mi się wydaje, że ta prasa nie ogarnie, więc będę to musiał troszeczkę inaczej sobie tutaj rozplanować na tym polu i trochę więcej tych pokosów mimo wszystko będzie, ale zaoszczędzę na tym chyba trochę kłopotów później z prasowaniem, tak mi się przynajmniej... Nie no, jestem tego pewien, że zaoszczędzę kłopotów z prasowaniem później, bo nie sądzę, żeby tam ta prasa ogarnęła to aż tak dokładnie, nie? Tutaj jak i tak widać, że pokos jest całkiem spory. No i teraz możemy sobie pojechać w tą stronę i będzie tak fajnie właśnie zorganizowane. Słuchajcie, no myślę, że już sobie to wszystko dokończę poza odcinkiem. Zobaczymy jak z prasowaniem, czy i ze zwożeniem tego siana, zobaczymy, czy w następnym odcinku coś tam ogarniemy. Myślę, że jak już będziemy mieli to sianko, to jakieś tam owce właśnie będą mogły sobie wlecieć, albo konie nawet na gospodarstwo, bo owies mam w silosie, siano będziemy mieli, słomę będziemy mieli. Znaczy nie będziemy mieli, tylko mamy w sumie tą słomę też może nie będę sprzedawał, ani nic z nią na razie robił. Co najwyżej ziarno mogę sprzedawać. Kurnik chyba sobie postawimy tu gdzieś na gospodarstwie. No ale to wiecie, to są plany dalekosiężne. Pytaliście często, czy będą live'y ze swojskich pól. Tak, będą live'y ze swojskich pól, ale to po prostu dajcie mi chwilę czasu na to, żeby się gospodarstwo rozwinęło. Dużo jest też pytań odnośnie tego, czy wrócą live'y z widzami. Myślę, że wrócą te live'y z widzami, ale w zupełnie innej formie. Ja to muszę sobie dokładnie wszystko przeanalizować, gdzie były błędy, ponieważ troszeczkę czasami pojawiał się chaos, więc będę musiał to trochę też jeszcze ogarnąć na spokojnie w głowie. Jeżeli odcinek Wam się podobał, to standardowo zachęcam do zostawienia łapy w górę, subskrybowania kanału, kliknijcie też w dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco. Trzymajcie się, pozdrawiam. Hej!